Witam Was, kochani, serdecznie w moim kolejnym odcinku. E, moją kolejną odsłoną kuchni marokańskiej jest danie rfissa. Danie rfissa będę przygotowywała już od dzisiaj, to znaczy w dwa dni. Mam popołudnie wolne, więc mogę przygotować sobie pierwsze, pierwszą część dania, podstawę. Będą to placki msemen, żeby później jutro podczas przygotowywania sosu kurczaka nie będę tracić czasu na, można powiedzieć, bawienie się w placki. W misce, w której będę ubijała, zagniatała ciasto, przygotowane mam pół kilograma kaszy manny semolina oraz dwieście pięćdziesiąt gram mąki. Dam odrobinę drożdży suszonych, łyżeczkę soli, łyżeczkę cukru i przygotowane mam pół litra wody. Tak jak zawsze podczas zagniatania ciasta wodę wlewamy stopniowo. Ja zużyłam pięćset pięćdziesiąt mililitrów wody. Moje ciasto jest już zagniecione. Ściągamy z haka, formujemy kulkę i zostawiamy ciasto na może dziesięć minut, aby odpoczęło, a później będziemy formować, dzielić na części. Ciasto jest mięciutkie, jeszcze klei się do rąk. Ciasto przykrywamy ściereczką i wracam za dziesięć minut. W międzyczasie przygotowałam sobie mieszankę oleju i rozpuszczonego masła. Ciasto będę dzielić teraz na małe kulki. W moim e, jednym z odcinków mogliście zobaczyć placki msemen, jak przygotowuję i na jakiej mniej więcej wielkość kulki dzielę. Tym razem będę robić je naprawdę mniejsze, dlatego że przy rozgniataniu ciasta na stole będę je smażyła, yy, można powiedzieć, tak jak naleśniki. Yy, najlepiej by było, gdybyście zrobili sobie taką kulkę, gdzie po rozgnieceniu jej zrobi Wam się wielkości Waszej patelni.
Zobaczycie, o co mi chodzi podczas smażenia i podczas rozgniatania każdej kulki na stole. Dzielę wszystkie ciasto, całą część na równe kulki. Obtaczam odrobinkę oleju, żeby mi się nie przykleiły do tacy. Po podzieleniu przykrywam folią i zostawiam na kolejne dziesięć minut, aby odpoczęło. Po tym czasie smaruję obficie stół olejem i zaczynam rozgniatać. Rozgniatamy do momentu, kiedy ciasto będzie naprawdę cieniutkie i przeźroczyste. I widzicie, im więcej rozgniatam, tym większe ciasto się robi. Żeby całe ciasto tak usmażyć, musicie mieć też dużą patelnię. Dlatego mówię, polecam, żeby lepiej podzielić sobie ciasto na naprawdę mniejsze kulki, żeby rozgnieść sobie na wielkość patelni taką, jaką macie w domach. W międzyczasie moja patelnia się już zagrzewa i za chwilkę będziemy smażyć. Moja patelnia już się dobrze nagrzała. Teraz w ten oto sposób będziemy smażyć. Rozłóżcie dobrze ciasto, żeby placek dobrze się dosmażył z każdego boku, z każdej strony. Nie, nie przejmujcie się, jeśli e, ciasto Wam się, czy placek przedziurawi, czy podczas rozgniatania, czy podczas przenoszenia placka na patelnię. Naprawdę to nie przeszkadza. Później i tak będziemy ciąć ciasto na kawałki. Obracamy na drugą stronę i drugi placek układamy na wierzch, na ten pierwszy. Dlaczego w ten sposób? Skraca nam czas smażenia. Może nie tyle co skraca, ale szybciej nam to wszystko pójdzie, niż byśmy smażyli jeden po drugim. W międzyczasie, kiedy placek się smaży, ja już rozgniatam drugi. Teraz znowu obrócę i kolejny położę znowu na wierzch i tak wysmażę wszystkie placki. Można oczywiście pojedynczo, ale to już zależy od Was, jak Wam pasuje.
Jedną część placków już wysmażyłam. Teraz smażę kolejne. Nasze placki gotowe, wyglądają może troszeczkę jak tortilla. Teraz zwijamy pojedynczo w ten oto sposób i będziemy ciąć w ten sposób na takie kawałki. Tak wyglądają wszystkie pocięte placki. W sumie wyszło mi ich kilogram. Teraz włożę do woreczka i przechowam do jutra w lodówce. Drugą częścią dania najlepiej jest przygotować sobie kurczaka. Mój ma półtora kilograma. Yy, przygotuję sobie marynatę, zamarynuję kurczaka, zawinę folią i zostawię do jutra w lodówce. Przyprawy mam przygotowane takie jak suszona kolendra, kurkuma, imbir, sól, dwa ząbki czosnku, pieprz, zafran, szafran oraz kostkę z kurczaka Knorr. Do miski rozgniotę czosnek, przypraw wszystkich dam po łyżeczce, szafranu dam odrobinkę, tylko po to, żeby mi nadał piękny żółty kolor. I kostki Knorra też dam tylko odrobinkę do smaku. Wszystkie przyprawy wymieszałam z odrobiną wody. Teraz wysmaruję dobrze całego kurczaka, przykryję miseczkę folią i włożę do lodówki na noc, aby przyprawy dobrze się przegryzły przez całego kurczaka.
Dzisiaj rano druga część filmu. Zabierzemy się za gotowanie kurczaka. Przygotowałam sobie trzy duże cebule pokrojone, pęczek świeżej kolendry, całą główkę czosnku, do tego dwie łyżki umytej kozieradki, szklankę soczewicy oraz przyprawę, której nie przedstawiłam wczoraj. Przyprawa składa się z około trzydziestu ziół. Miałam zamówioną w zielarskim, dopiero odebrałam. Nie szkodzi, dołożymy do sosu dzisiaj. Jest to przyprawa o nazwie Ras el Hanout. Przyprawa specjalna do kurczaka. Na dno naczynia nalałam odrobinę oleju i oliwy. Przełożę całą cebulę i kiedy cebula mi się zasmaży, włożę kurczaka i resztę składników. Cebulę mamy gotową. Przekładam kurczaka do miski, doleję wody i całą tą wodę z tymi przyprawami podleję kurczaka. Przyprawię ziołami, podleję kurczaka dopiero wtedy, kiedy obsmażymy się z obydwu stron. Danie to tutaj miejscowi mieszkańcy częściej przygotowują na podwieczorek czy kolację niż na obiad. Resztę tej wody, co mi została z przyprawami, podlewam kurczaka. Dodam resztę składników. Przypominam, świeża kolendra, kozieradka oraz czosnek i soczewica. Kozieradkę włożyłam do woreczka, podziurawię go odrobinkę i tak będziemy gotować. Kozieradka ma bardzo mocny, ostry smak, przez to chcemy, żeby nadała tylko zapachu delikatnego smaku.
Jeśli wrzuciłabym ją bezpośrednio do garnka, zepsułaby nam smak przypraw i przeważyłaby nad resztoma składnikami. Przykrywamy teraz garnek pokrywką i zostawiamy na pół godziny do zagotowania. Po tym czasie wyciągam kurczaka na blachę, w której będę go teraz zapiekała. Obsmaruję masłem, żeby kurczak nam się ładnie zapiekł, zarumienił z jednej i z drugiej strony. Sos mamy już gotowy. Za chwilkę zacznę brać się za placki. W międzyczasie ustawiłam piekarnik na dwieście stopni, grzanie góra-dół, aby nam się kurczak ładnie zarumienił. Wyciągnęłam nasze pokrojone placki z lodówki, przełożę do durszlaka i zagrzeję na parze. Naprawdę tylko chwilkę, żeby się zagrzały i gotowe. Po tym czasie przekładamy placki na talerz i zaczniemy nalewać stopniowo sos, soczewicę, cebulkę i tak oto prezentuje się danie o nazwie Rfissa. Mam nadzieję, że i ta propozycja spodoba Wam się. Spróbujecie przyrządzić to danie w Waszych domach, co gorąco polecam. Uwierzcie mi, że zakochacie się w tym daniu tak samo jak i ja. Życzę Wam smacznego. Zapraszam na stronę na Facebooku Kuchnia Marokańska. Jak zawsze pod filmikiem napiszę Wam składniki potrzebne do przygotowania tego dania. Taki talerz, taka ilość ciasta starcza dla rodziny sześcioosobowej. Na sam koniec nasz kurczak. Dziękuję kochani za to, że jesteście. Polecajcie kanał, stronę swoim, swoim znajomym. Zapraszajcie ich do nas. Trzymajcie się cieplutko. Smacznego. Cześć.